Dzień dobry panie i panowie, ja jestem Mateusz, a to jest kolejny odcinek z gry Above Snakes. Między odcinkami miałem poszukać tego rzadkiego klucza, ale niestety go nie znalazłem. Nabiegałem się tu i tam, ale jakoś nie mogłem na niego trafić. Ale przy okazji natknąłem się na tą mapkę, której wcześniej nie zauważyłem, a raczej ją ominąłem. I sprawdzamy, co to jest. O, strażnice. Ta mapa wskazuje, że w tym forcie znajdują się trzy wieże strażnicze. Powinnam je znaleźć i wyczyścić każdą z nich ze szkieletów. A znajdź i wyczyść pierwszą strażnicę, drugą, trzecią. Okej, czyli jak szkielety, to i pewnie trzeba będzie strzelać do nich. Okej. Trochę mamy więcej amunicji, a wyposażenie, żeby nam znowu nie wylatywało. O, jest 15, 16. To ile jest na jeden slot przypada? Nie wiem. Dobra. A więc musimy teraz wrócić do siebie, do stołu kartograficznego. Kurde, a nie da się zrobić tej lunety, może nie mam szkła przy sobie. Nie trzeba było tak latać daleko. No dobra. I tak musimy wrócić do domku, bo w domku chyba mam szkło. Myślałem, że ta luneta się nigdy nie przyda, ale jak widać teraz by się przydała. Cyk, do słupka. O, marchewka. Mamy trzy marchewki. A tak, jako ciekawostkę powiem, bo sam o tym nie wiedziałem, że nie trzeba wcale użyźniać, ona i tak urośnie, tylko trzeba ją część podlewać. Jak jesteśmy tu w okolicy. Tak dwa razy chyba, czy trzy razy ją podlewałem w ciągu dnia i wyrosły trzy. Ale tutaj ja jestem niepotrzebny. Okej. O, 5 pszenic. To pewnie jeszcze będzie potrzebna pszenica. Jak mają być 3. Okej. Stawiamy. Od razu się przesunę tutaj.
Co ja chcę? Właśnie myślę, jak to dobrze postawić. Tu i tu, w tą stronę raczej. I tu te strażnice. I tu na pewno. Czy tutaj? Obojętnie, najpierw postawmy ją tutaj. Bez kitu. Bez tu kombinowania. I od razu spróbuję tak to zrobić, by nie przyblokować sobie. O, tutaj. O, i będzie tak to szło. Tak. Tak. Czyli już tu na bok nie. Dobra. Ale robi się ciemno. To napiję się wody. Co tu jeszcze? Tak, zmęczona ona nie jest. Może na szybko jeszcze przebiegnę się. Zbiorę trochę pszenicy. Pewnie się, jak tam jest w tym pierwszym kafelku było 5 do odkrycia. W następnym też może być 5 i w następnym 5. Czyli brakuje... O jeden. Brakuje jednej. Przeleciałem to. Tak, nawozu jeszcze nie ma. Ona się trochę zmęczy. Co jest tu z tą siekierą? O, jest. Dobra. Tutaj w czasie nocy <laughs> żadne zombie nie przychodzą, więc można spokojnie sobie siedzieć i tam kosić ją. Czemu piesek tam nie przynosi tego? Może trzeba go pogłaskać. Co jest z nim? Była opcja pogłaszcz, nawet wyskoczyła na sekundę. O, może teraz będzie przynosił. No nie, nie przynosi. Tu leży, nie chce przynieść.
Co za dziwak. Dobra, ile tej pszenicy? Żeby już tu nie przedłużać tego. 15. 16. O, już jest wyczerpana. Dobra, ja wracam do domku, widzimy się następnego dnia. Dobrze, panie i panowie, mamy następny dzień, a raczej drugi z kolei. Bo zanim zdążyłem wrócić, to się jasno zrobiło. I oczywiście przeskoczyło dzień następny, czyli dzień 82. Pijemy, jemy i jedziemy do strażnicy. Tak, posterunek pocztowy. Zobaczymy, co w tej strażnicy nas czeka. Kurde, zapomniałem znowu tej lunety zrobić. A, widzisz. Dobra, następnym razem. Tak się będę znowu wracał. O. Jest strażnica pierwsza. O, tu jakiś trup leży. Ale dobra, najpierw sobie poszukamy w skrzynkach. Co tu ciekawego? O. Proch. Nawet nie trzeba go robić, bo on jest. Można często go znaleźć. O, znowu proch. Skrzynka fasoli. To od razu ją zjem, żeby miejsca nie zabierała. Dobra, i to ręcznie robione. Okej, nie rozrzuca? Nie. Już rozrzuca. Dobra, to zaraz myślę, że ją wykorzystamy. Kurde. A, 30 na slot jest. No, a teraz nosi piesek. Znaczy wilczek. Nie wiem, co z tym pieskiem mam, ale chyba... Dobra, to nazywam tego wilka pieskiem. I nie będzie wtedy problemu. Dobra. Tu się da wdrapać. A tu? Zadmij wróg. Zadmij? O kurde. A co to jest?
Dawać strzelbę, bo... O, leci jeden. Kurde, tu mnie leje jeszcze. Dobra. Leży. Kurde, nawet uciec nie można. Dobra, leż. Dynamit! Uciekaj. Pierdzielony. Dobra. A tu fajnie jest oznaczone zasięg. I co? Jeszcze? Weź, uciekaj, babo. Bo jeszcze jeden strzał i giniesz. Dobra. Może już starczy ich. O! O, i nowy kawałek świata, czyli druga strażnica pewnie. Do zrobienia. No i super, dobra, ja tylko podbiegnę. A ten piesek mi przynosił to? O, przynosił chyba. Dobra, to ja lecę do domku, do tego stołu kartograficznego. I żebym tylko nie zapomniał tej lunety zrobić. To już na szybko. A jeszcze trzeba się podleczyć. Kurde, ile się tu zrobiłem. Jak ta mapa. Tu. I tutaj. <clears throat> Dobra, widzimy się w domu. Nocka przespana. Dwie lunety zrobione. Marchewka zasadzona. Tu wody nie mogę nabrać. Dobra, jeszcze wody nie potrzebuję. Więc odkrywamy, skoro tu jesteśmy. A tu też piątka, no i super. Okej, druga strażnica gotowa. Nie tak. Tak. I wtedy C. I druga miała być tutaj.
O, tak sobie ją obrócimy. I trzecią myślę, że postawię tutaj. No bo gdzie indziej. Dobra. I ten sam trup. A wtedy fartem mi się udało przeżyć na ostatnim tym skrawku życia. Zobaczymy, co tym razem. Dobra, tej marchewki mam coraz mniej, ja cały czas ją sadzę. Może po drodze zbiorę. Jak się uda ją znaleźć oczywiście, bo jej jak na lekarstwo rośnie. Tu nie widzę. To jest mięta, tak. O nie, marchewka. Dobra, jedna. To jest mięta. Ale jedna marchewka na całą planszę tu rośnie. No to jest trochę bezsens. Tu dzika mięta, dzika mięta. O, tu jest marchewka. Ona jest taka jaśnie zielona. O, tutaj. O, nikt nie chodzi. Święto. O, a tu za to jest więcej ich. Ja ich ustrzeliłem, jak szukałem tego klucza. Pewnie po 3 dniach się zrespią i tak. Dobra, lecimy na tą pustynię. Coś zjemy. Dobra, jest druga. O, przepraszam. Sekunda. Dobra, miałem ważnego SMS-a. Raczej Messengera, ale już dobra. Już jestem, nie ma co wspominać, bo pewnie i tak tego nikt nie zauważy. Bo utnę to. Dobra, bierzemy proch. No te kulki jak na Dzikim Zachodzie.
Dobra, tylko tyle? To może będzie prościej. Dobra, to najpierw zróbmy broń, znaczy amunicję. Dobra, 99 naboi powinno starczyć, więc próbujemy. Zabij wróg. Dobra, skąd oni wyjdą najpierw? Dobra, jest. Z dynamitem. Coraz trudniej, kurde. O, przestrzelił. Chodź, piesek. I znowu z dynamitem, z bronią. Kurde. Co oni tu mają? No nie. To tak ma wyglądać. I znowu dynamity. Szkoda, że dynamity ich nie uszkadzają. I już. Nie, ja też czuję, że tego nie przeżyję. Nie ma gdzie się ukryć nawet. O, udało się. No ale co z tego, jak mam mało życia? Zdrowie zmniejsza się, gdy otrzymujesz obrażenia. Można je przywrócić, przyjmując lekarstwa lub odpoczywając. Z tego, co ja wiem, znaczy, to odpoczywa się również przy ognisku, tak? Może postawmy sobie, ale gdzieś w jakimś neutralnym miejscu. Na przykład obok tego chłopa. Czyli po środku, tak? No, po środku. Umieść. No i co? Zmienia się?
No zmienia się. Dobra. To czekamy, aż wyzdrowieje pani. Chociaż powiem, że to idzie jak krew z nosa. To już lepiej chyba wrócić na koniu. Przespać się. No ale teraz się nie prześpi, bo zanim wrócę, już pewnie będzie dzień. Dobra. To czekamy. To czekanie, aż to zdrowie się uzupełni. To idzie jak krew z nosa. Ale wiecie co? Zrobiłem sobie tego proszku śmiesznego, co jemu przynosiłem. I on dodaje 50% zdrowia. Cyk. I jest prawie pełne. Więc teraz jak będę walczył, to będziemy się wspomagać tym proszkiem. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, napiję się. Użyjemy tej lunetki. I odkryjemy trzecią strażnicę. Okej. Od razu mapka. I stawiamy. Żeby jakoś tu miało ręce i nogi, to może i tak. Zobaczymy, co tu na nas czeka teraz. Dobra, tu pusto. Trzeba naboi trochę dorobić. To chyba znowu będą trzy rzuty tych szkieletorów. Kamienie mi niepotrzebne. Dobra, weźmiemy to z krzemieni. A krzemień też mogę wziąć. No i w sumie kamień też, bo w jednym slocie jest. Tylko szkoda, że tak mało. A może tu będzie? Nie, tu nic nie ma na razie. Ustawimy się tak. I tak, przygotujemy naboje. Kurde, mamy aż jeden proch. O. No dobra. No ale zawsze jeszcze pozostaje łuk i strzały. Dobra. Róbmy to, żeby nie tracić czasu.
Bo trochę to te trzy strażnice zajęło nam trochę ich przechodzenie. O, jest! I znowu i strzelce teraz. Dobra. Jeszcze nie. O, tutaj. O, patrz ich. Dobra. Trzech. Aha, to tak to działa. O, ten się zawiesił na szczęście. No i dobra. To jeszcze jeden rzut pewnie. 38 naboi. O. Dobra. Ale tu mi się wydaje, że jest łatwiej niż było w poprzednim. Ten i ten też się zawiesił. No i super. Nowy kawałek świata do zbadania. Co tym razem? Dobra, uleczymy się. A, mam tą lunetę przecież, nie trzeba wracać. Gdzie ona jest? Żywność, nie? O, się ciemno robi. Ale ja robiłem sobie... O, tu są te lunety. Kurde, ja patrzę, szukam. Czemu ona się tu przypisała? O, jak na złość, dwa prochy strzelnicze. No to w takim razie ja myślę, że spotkamy się wtedy w następnym odcinku. Bo tutaj tych prochów na razie nie ma. Te skrzynki się muszą tutaj odnowić, że tak powiem. I wtedy będziemy lecieć dalej z fabułką na pustyni. A więc, jeżeli się podobało, to zapraszam do następnego odcinka. Trzymajcie się. Pa, pa.